Dzień dobry wieczór, z tej strony Matt Olech i witam Was w wyjątkowym, bo ostatnim odcinku z cyklu Gry o Melon, więc jestem dlatego na stojąco. Witam przede wszystkim mojego gościa, czyli Trzeba Coś Robić. Witaj. Zwykłem pytać po prostu, jakie emocje przed grą, więc i tym razem spytam Piotrze, jakie emocje przed grą?
No stresuję się trochę. Trochę się stresuję, bo zawsze chciałem tutaj w tym programie twoim wystąpić. No ale dobrze, myślę, że będzie dobrze, dobrze.
No dobra, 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 dobra. Opowiedz coś o sobie, może nie wszyscy znają twój kanał, więc słuchamy.
Mam na imię Piotr, mam kanał Trzeba Coś Robić, pracuję w Teatrze Brama, zajmuję się też muzyką, yy, piszę trochę na blogu. To w sumie tyle i cieszę się, że, że jestem tutaj.
A teraz pozwól, że przedstawię Ci zasady naszej gry. Jest osiem pytań do wyimaginowanego melona i masz trzy koła ratunkowe. Dwa razy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i raz telefon do przyjaciela. Mam nadzieję, że to jest dla Ciebie zrozumiałe. I pytanie, czy jest stres?
Troszeczkę, troszeczkę jest, jest, ale spokojnie, dam radę.
I czy mogę zadać Ci najważniejsze pytanie w tej grze? Czy chcesz zagrać o wyimaginowanego melona?
Nie.
Dzięki Wam serdecznie za oglądanie tego materiału. Ja Wam serdecznie dziękuję za cały drugi sezon Gry o Melon. Wiem, że czekaliście na rozwiązanie tego drugiego sezonu do tej chwili, a więc to sezon się rozwiązał. <laughs> No zawodnik po prostu odmówił zagrania dalej. Niemniej jednak dzięki Wam serdecznie i mam nadzieję, że zobaczymy się w trzecim sezonie Gry o Melon, a Wy w komentarzach piszcie, kogo chcielibyście zobaczyć w trzecim sezonie. Trzymajcie się, nie puszczajcie. Na razie.